A teraz coś szczególnego. Mianowicie uszczelka została, muszę ją zeskrobać. Na szczęście komplet już pół roku temu, w zasadzie po zakupie Webasto w lutym tamtego roku, w zużyciu 80, 60, 80, może tak dokładnie nie pamiętam, tyle tych eksperymentów było, litrów ropy przez sezon, awarii modułu wynikającej z dobra, odkrycie pieca, nie będę teraz innych tematów ruszał. Więc żeby wejść do pieca i zobaczyć, ile przez tyle godzin pracy, czyli tam wychodzi na litr 0,15, ile tu zostało nam śmiecia, ile mi wilgoci ropy spłynęło przez to, o, i jak wygląda taki piec po roku i spaleniu tych właśnie 60-80 litrów ropy. Można tak średnio przyjąć 0,17 litra na godzinę ogrzewania 5 kW pieca. I no jest trochę tego brudu, ale cała awaria, ta ostatnia to jest awaria zimowa, wynikająca z tego, że skropliny spłynęły do pieca. Odpalenie nie udało się w mrozy, bo prawdopodobnie, taką mam hipotezę na razie, prawdopodobnie są dwie przyczyny. Pierwsza, że cała obudowa jest stabilna, tylko jak leży piec grawitacyjnie pionowo w dół. Na łódce wszystko podskakuje, jest dużo wibracji, przy siódemce zwłaszcza na fali, gdzie trzepie łódką równo i wtedy plastik się wygina. W momencie, gdy się wygina, następuje przyhamowanie przez giętką obudowę. Proszę spojrzeć, jaka ona jest giętka. I zamknięcie pierścienia powoduje przyblokowanie wentylatora, a to była pierwsza awaria, spowodowało uszkodzenie tranzystora sterującego w module i procesora niestety. Stary moduł gdzieś tam mam. Dobrze, że miałem drugi, także naprawiłem to gdzieś tam sobie w trasie. Przy tym zamocowanie zbiornika paliwa też się okazało za delikatne, zwłaszcza że mam 12-litrowy chyba ten zbiornik plastikowy.
I nazwijmy samo ułożenie tłumika tak, żeby skropliny schodziły, skrócenie rury i trzymanie pieca w pozycji jedynej, która pozwala w miarę temu wentylatorowi pracować w samochodzie, to się może sprawdzić w takiej pozycji, jak ja miałem, czyli bokiem do jądra ziemi. A tutaj, żeby to wszystko nie drgało przy tym słabym plastiku i nie ulegało jakimś hamulcom przez mechaniczne opory, musi być chyba tak przemieszczony piec. I teraz będę myślał, jak tu założyć w łódce ten sam piec w taki sposób, żeby był w tej pozycji, był w ogóle łatwiej demontowalny, bo już widać, że w zasadzie co pół roku, chyba że co miesiąc odpalamy zawsze, nawet latem, żeby to wszystko było w miarę oczyszczane i tam było sucho. Także teraz to są te problemy po pierwszym roku użytkowania, które spowodowały, że no piec, nawet jak już ten wentylator, który zamarzł przy minus 15, smar albo się zblokował mechanicznie, tego już nie jestem w stanie teraz dociec, żeby on po prostu nam tu nie robił bałaganu w tytule błędu E8, że jest słaby przepływ powietrza i mamy wtedy parę wodną, która się tam spala, piec się zapala, dym leci tam z 5 minut, komputer głupieje, czasem wpada w trwały błąd, czasem nie, w zależności jak długo mu się udało pochodzić, ale nigdy nie łapie już tego wypalania tej wilgoci, która w piecu siedzi, która powoduje ten biały dym na wyjściu, zamiast spalić najpierw ciemny dym, najpierw biały, tak, bo zawsze jakaś tam wilgoć się dostanie, później już bardziej suchy, ciemny i na koniec już w zasadzie trochę sadzy, która idzie tym wydechem. No i sam filtr też nazwijmy w sobie, bo mam ten bardziej rozbudowany tłumik z wełną mineralną, no jak go rozbiorę, to dopiero zobaczę, gdzie ta woda tak naprawdę ucieka i jak tam przerobić ten komin i mocowanie pieca, żeby to wszystko łatwiej można było raz na pół roku, raz na sezon, najlepiej przed wiosną, a w zasadzie jesienią, żeby odpalić i znowu po zimie, żeby on zapalił, wystartował i żeby tam nie było wilgoci. Bardzo ważna sprawa. No i zmienię smar zapewne, bo podejrzewam, że w tym silniku po prostu był smar, który przy minus 15 zablokował wrzeciono.
Lub mechanicznie. No jeszcze tego nie wiem, jak rozbiorę się dowiem. Tu piec się da oczyścić oczywiście, zaraz będę go czyścił, przydałaby się ropa, jakieś wiadro i będę z tym walczył. Może to zawiozę i zrobię to w warsztacie, żeby tu na łódce aż tyle nie kombinować i nie brudzić, bo mam mało czasu. Także druga uszczelka też po wyjęciu od razu została rozerwana. Wiadomo, i wilgoć, nowe uszczelki będę musiał nasmarować i przesączyć olejem silikonowym i smarem i w taki sposób skręcić, żeby jednak tu szczelność poprawić, żeby nie było takiego efektu, że woda się wdarła w tą część. O tutaj, przy jakimś zalaniu, na sztormie, nie wiem, woda gdzieś tam może zawsze polecieć i coś się może stać. No, trzeba to wszystko uszczelnić. Także tu silikonem zabezpieczyć. Kolejna sprawa. Kluczyk nie pasuje do oryginału, także jak kupujemy zestaw ze świecą i z kluczykiem do wykręcania świecy, należy to najpierw na tej zapasowej świecy rozszerzyć, bo się okazuje, że no błędy technologiczne taniej produkcji chińskiej powodują, że ten kluczyk tutaj nie jest w stanie wejść nam i wymiana świecy jest utrudniona, także trzeba go po prostu wbić na śrubie 12 i kluczem 12 tutaj operować. I to w imadle sobie dwunastkę wbiję i ten klucz się na tyle rozszerzy, żeby swobodnie już można było wykręcić przy jakiejś tam wymianie świecy, wymienić ją bez rozkręcania obudowy i utraty uszczelki, która tą komorę pośrednią od pieca pod spodem, tak? Pod spodem to jest piec, żeby to wszystko, żeby te uszczelki nie zniszczyć, bo jak będą nasmarowane, to może się uda odkręcić 2-3 razy, może z 3 sezony bez wymiany uszczelki. No i kolejna sprawa, jak już kupować tych uszczelek, to z 5 kompletów i samych uszczelek, bo zestaw jest długi niepotrzebny. Jedna świeca w zapasie, to myślę, że to jest plus raz na rok, raz na 3, nie wiem ile to wytrzyma. Warto kupić i jedną trzymać w zapasie, tak? Także już jak się ma dwie sztuki, jedna w środku, druga na zewnątrz, to zapasowa musi sobie nówka leżeć, tak? Albo dwie, bo wiadomo, że może być jedna uszkodzona, trzeba było ją pod akumulator podłączyć na ileś tam sekund i zobaczyć, czy się dobrze rozgrzewa, delikatnie później poczekać, schłodzić, odłożyć. I wiemy, że mamy już świecę, która nam się po pierwszym zapłonie, ten drut oporowy, czy tam jest ceramiczny, ale wątpię, to raczej jest jakaś taka rezystancyjna Rezystor po prostu węglowy, ta świeca i po prostu taką już sprawdzoną, że ona nie spali się nam za chwilę, odłożyć jako tą awaryjną. No, jak wszystkie takie, nazwijmy, rzeczy niby masowo produkowane, ale w trudnych warunkach wychodzą rzeczy, które w zwykłym samochodzie, na YouTubie nie ma filmików, żeby to trwało długo, bezawaryjnie. Także te wszystkie rzeczy trzeba wyłapać. Jak widzicie, ten silikon, który tam kładłem, ma plusy i minusy. Chodziło przede wszystkim wtedy o amortyzację. No ale teraz muszę przemyśleć nowe osadzenie, nowy montaż, tak żeby wyeliminować te efekty, które teraz mam. No nie jest to takie proste, zwłaszcza gdy miejsca jest bardzo mało i nie ma jak tam rączki wsadzić. Blacha może zostać, bo już zapomniałem po paru miesiącach, czy to blachę trzeba odkręcać, czy nie. Niepotrzebnie ją odkręciłem. Jest tam na rufie, zresztą zaraz przejdę, gdzie tam ten piec sobie siedział, jak wygląda ten mój tłumik. W tej chwili jest pionowo, po to, żeby nie przeszkadzał, a tutaj na tej desce była blacha na tych czterech śrubach. O, to wszystko będę musiał wysuszyć i powalczyć. Najgorszy jest ten brud, ta ropa, co tu zawsze gdzieś się przy takich sytuacjach wydobędzie. No i co tu dużo mówić, babranie się w gnojówce, a już dojście do kluczy i rur, no jest tutaj u mnie bardzo trudne, za dużo czasu mi zajmuje demontaż, skompletowanie narzędzi, przywiezienie z innych, na przykład tak jak teraz w czasie zimy, żeby to zrobić i później w warsztacie mieć te same narzędzia. Także tutaj te rury będę musiał poprzekrzywiać, skrócić i gdzieś tu ten piec tak sobie rozłożyć. Jak to umyję i złożę piec, to już będę mógł tu kombinować. I dzisiaj chyba więcej nie zrobię, bo muszę jechać do domu. Także na dzisiaj to tyle by było notatek z moich działań. Do usłyszenia, jakbym to komuś puścił.